Hej, hej, witam, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Węgrzyn i zapraszam do oglądania kolejnego filmu z serii Zagrajmy w Elden Ring. Jesteśmy w okrągłym stole, przyznam się wam tak, że minimalnie, bo minimalnie oszukałem, dobiłem sobie poza nagraniami te dwa levele, ale tylko te dwa levele, nic więcej nie robiłem, żeby móc nosić tą katanę, którą ostatnio zdobyłem i nafarmiłem przy okazji trochę run, żeby ulepszyć naszą katanę i dostaliśmy przecież znaleźliśmy przecież zwój Akademii i zaraz sobie wszystko ogarniemy. Będziemy mieli nowe czary i ulepszoną katanę. Okej, wzmocnij oręż i ten oręż możemy wzmacniać tylko ponurymi kamieniami kowalskimi. Nie tak jak w przypadku poprzedniej katany, że kamieniami kowalskimi, tylko ponure. Więc tak, ulepszamy na +1, na +2, na +3, na +4 i na tym zakończyła się nasza przygoda z ulepszaniem broni. Zdecydowanie jest lepsza niż tamta katana. I teraz udamy się do naszego przyjaciela żółwia. Przekażmy mu zwój. Dobra, jesteśmy u naszego... Aha, i skille z tego miecza to jest tak. I jak widzicie, zmieniłem sobie ułożenie kosturu z bronią. Czyli kostur używam w lewej ręce, a w prawej ręce używam katany. Z tego tytułu, że jak będę używał zdolności specjalnej, to od razu będę mógł użyć to z katany. L2 i R1 to jest takie szybkie cięcie, a L2 i R2 to jest takie od góry w dół. No, bardzo fajne, podoba mi się to. Dobra, dajmy mu ucz magii błysk kamieni, O! No właśnie, bo zdobyliśmy niebiańską rosę. Powiedzmy, co nam powie na jej temat.
Do you possess any celestial dew? Then I would like to share my knowledge with you concerning the miracle of this Church of Vows. Radagon once cleansed himself with celestial dew, repented his territorial aggressions, and swore his love to Rennala. The order of the Erdtree and the fate of the moon were conjoined, and all the wounds of war forgiven. This miracle blesses the church to this day, and so you need only follow Radagon's example to restore any bond, however strained or severed, to its rightful state of harmony.
Dobra, coś jeszcze? O cudzie to słuchaliśmy, czy nie?
To experience the miracle, kneel in the basin at the back and cleanse yourself with celestial dew. Absolution will be yours. Any bond, no matter how strained or even severed, will be put to rights.
Dobra, czyli to jest takie rozgrzeszenie, że jak przypadkiem zaatakujemy jakiegoś NPC-a i on będzie wrogo do nas nastawiony, to po prostu rozgrzeszymy się i będziemy znowu najlepszymi kumplami. <laughs> Dobra, to już znamy.
All things.
Ucz się magii błyskamieni. I dostaliśmy karyjski wielki miecz, odłamek błyskamiennej komety. To sobie 12 tysięcy to kosztuje. No. Dobra. I to potrzebuje 36 inteligencji. Akurat my mamy 38. Już takie potężne zaklęcie tutaj mamy. Dobra, dostroimy sobie zaklęcia. Myślę, że... Dobra. Odłamek błyskamiennej komety. I jak to wygląda? Aha. A, i to jeszcze można naładować. Zużywa to, no, nie mało many. No, trochę więcej od tamtego czaru. No ale dobra, wypróbujmy to sobie w praktyce. Wiem, że to, no bo dobra. Wypróbujemy to w akademii. Dokładnie tak, tutaj skończyliśmy ostatnim razem. No i bardzo ładnie, jeszcze nabiliśmy mu przy okazji krwawienie. Albo w sumie, kurde. Dobra, usiądę sobie jeszcze raz, bo nie zwiedziliśmy wszystkiego z Hanysem tutaj, tylko jakąś część. No, na hita ich sprzątamy. I tutaj musimy zeskoczyć. Tak, wiem, już to robiłem, ale to nie jest wszystko. Ponieważ mamy tutaj jeszcze trochę rzeczy do zrobienia. Dobra, ziomuś, nie rycz tam. Wiem, że mnie widziałeś. O, jak widzicie, tam jest skarb. To nie jest tylko zjazd na sam dół, tylko mamy tutaj jeszcze takie poukrywane miejscówki. I bodajże teraz. Tak. Dokładnie tak. No. Śmierdzi to pułapką. Jak tutaj byśmy wszystko załatwimy, to to jest chyba powrót. Chyba. Dobra, ogarnę sobie to teraz, bo potem będzie bu, nie zrobiłeś tego, bu. Jak mogłeś.
Ale dobra. Postaramy się to wszystko tutaj ogarnąć. No, troszeczkę tam ten wybór tej mojej katany nie jest za dobrym wyborem na tą lokację. Wow! No. Jakie to jest papier... Zielone! Jak to zaczęło atakować? Jak głupie! Dobrze, że nie miałem dużo run. Świetnie się zaczyna odcinek, po prostu wspaniale. Idziemy tam z powrotem, no bo nie, ja go widziałem z daleka, ale nie myślałem, że to tak się skończy. Off, jeszcze bym umarł. I teraz bym jeszcze zepsuł. Ale mnie rozjuszył, o kurde bele. No, już myślałem, że umrę. Uff. Tu jest ich dwóch. Dobra, odłamek kamiennej kobiety. Dobra. Teraz się udało. No, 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 no. Nie przymierzaj się tak do mnie. 311. Dobrze, runy. O, prochy. Wiedziałem. No kurde. Jakie cholerne. I przez ciebie straciłem cenne punkty skupienia. O Boże, jak ja nienawidzę tych przeciwników. No i musimy teraz spalić to. I spalić to. No bo co? Nie, nie ma innego wyjścia. Ech. I co? I to wszystko tutaj. Mi się wydawało, że tutaj jeszcze cokolwiek coś było. Cokolwiek, no. Jak wygląda sprawa tutaj? Tam u góry na pewno też kogoś widziałem. No właśnie. Aha, dobra. To już wiem, jak się tam dostać. Jak się dobrze przyjrzycie, to tam było okno i z tego okna można było wejść tam. Tu chyba nie były za przyjemne rzeczy. Ale ogarniemy, ogarniemy. Najważniejsze, że jedno już mamy. A wypadałoby tą akademię zwiedzić. O, i chodzi O tamto. O tamto, właśnie. Tędy można doskoczyć. Jakie skitrane, nie? Kurde, kto by pomyślał. Run czwartego poziomu. Teraz ino nie zepsuć tego. A, możemy iść tutaj i możemy iść tutaj. Dobra, ja. No ale gincie, typy. Oni w ogóle chyba nie wiedzą, co się tutaj dzieje. Bardzo ładnie. No, troszeczkę teraz. O, hełm karyjskiego rycerza, cały secik karyjskiego rycerza. Ej, a zobaczmy, czy możemy się w cokolwiek przebrać, oprócz hełmu. Dobra, gdzie jest ten secik karyjskiego rycerza? Dobra. No, jest to lżejsze. <gasps> O Boże, o Boże. Teraz mnie atakujesz? No nieładnie tak, nieładnie. Jak ja w ogóle wyglądam. <laughs> Dobra, wyposażenie. Jeszcze tak bez spodni z kim się napierdzielałem. Karyjskiego rycerza. Patrzcie, możemy się w ogóle przebrać za całego karyjskiego rycerza. A hełm? Bardzo ładnie, bo to nam jeszcze zwiększa inteligencję. Dobra, pobiegamy troszeczkę tak. Zwiększa nam to inteligencję, a wiecie co to daje? Jeżeli zwiększa nam to inteligencję, ten hełm, to będziemy bić więcej. I to z czarów, i z naszej katany. Dobra. W sumie ładny, ładny jest ten set. Podoba mi się. No, ten hełm troszeczkę taki brzyduśny. A jakbyśmy sobie założyli to do tego, no to kurde, już w ogóle wyglądamy kozacko. No ale dobra. A z tym? Dobra. Zostaniemy przy tym hełmie. Troszeczkę sobie z nim pobiegamy. Tylko dlatego, że to daje inteligencję. Z tym teraz będziemy biegać. Dobra. Chodźmy się. Gdzie myśmy w ogóle zaszli? Aha, bo myśmy tutaj teraz zrobili takie tondorondo. No dobra.
No. No kurde, miało być tego więcej. Taka głupia śmierć. Dobra, zapierdzielam ino po te punkty. No! I o to właśnie chodziło. Dlatego właśnie wziąłem tę katanę. Dobra, możemy teraz wrócić na właściwą drogę. Och, ale mnie kurde rozjuszyło. No. Dobra, udało się, ale tu kurde przydałaby mi się tarcza. Ale coś mi się wydaje, że z tarczą to już będę naprawdę przeciążony i tą tarczę bym sobie założył najchętniej tutaj. I no i właśnie. Dobra. Trzeba będzie dodać jakiś punkt wytrzymałość. Nie można się z nimi patyczkować. No. Tak coś właśnie myślałem, że było ich tutaj dwóch, ale totalnie się nie skupiłem na tym drugim. Dobra. Okej. No to jeszcze będą typy. Odpijemy sobie. Tak by wypadało. O, obudził się. Chyba mnie przyczaił. Cholerny garnec. To i to nie jest Aleksander, to jest po prostu garnek. <laughs> Co, i to wszyscy? To wszyscy, bardzo ładnie. Jakbym tutaj jak ja tutaj poleciałem za pierwszym razem, to to była masakra. Wtopiłem się na tą skrzynię i... No, nie było za ciekawie. Kurde, ale tutaj coś chyba było. Było? Czy nie było? No nie. Kurde, jestem święcie przekonany, że gdzieś tutaj była jeszcze iluzoryczna ściana. Dobra. O. Dobra. Z nim się tak rozprawiliśmy. A teraz trzeba szybko tutaj. Ululululu. O Boże. Przecież oni mnie zaraz stłuką!
I mnie stłukli. Chciałem się schować za ścianą. Tragedia. Niby taka prosta lokacja, ale jednak nie jest taka prosta. Aha, jeszcze się udało ciebie tak strącić. Bardzo ładnie. No, chciał mi wywalić kolejne z pałki. Dwóch mi chciało z pałki wywalić. Dobra, no. Troszeczkę się pomęczymy. Wreszcie się troszeczkę przerzuciliśmy na grę ofensywną. O. Dobra, trzeba odpić, bo ziomek jest bardzo niebezpieczny. No kurde. No i trzeba to odpić. No, chodź tu, Alexios. <gasps> Jak? Przeniknęło to po prostu przez niego. Jakby po prostu, jakby nie mogło w to w niego wejść. Dobra, wypijemy. I jeszcze raz. O lo, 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 lo. O kurde, ale to zjebałem. <laughs> Tam ci już mnie napierdzielają. Dobra, jakby do tego zdrowo podejść. O, skoro tak stawiacie sprawę, no to... No, udało się, już myślałem, że... A, poszedł zobaczyć, co z jego kolegą. Okej. Został nam ostatni Estus na manę. No niedobrze. No ej, kurde. Typie. Jest tu jeszcze ktoś? No, to będzie ciężkie. Bo tu są złe rzeczy. I zaraz będą jeszcze bardziej złe rzeczy. Remendy. Tutaj nie. Teraz musimy iść do góry. Tak? Chyba tak. Chyba tak to właśnie było. O, jest! O to właśnie chodziło. O to. Aha, pochodnie sobie zdjąłem. Tu jest pochodnia.
Teraz tak. Nic mnie nie zaatakuje. Kometa, bardzo ładnie. Mamy kolejny czar. To o to chodziło Hanysowi w przedostatnim filmie, jak się pytał, czy mam kometę, a ja jeszcze wtedy nie byłem tutaj. Ciekawe, ile to będzie zużywać many, bo na pewno chore ilości. I mam nadzieję, że to się jakoś zrekompensuje na obrażenia. I tu też jest takie sprytnie ukryte przejście. To dopiero bracik mi to pokazał, bo ja to nawet nie wiedziałem, że coś takiego tu jest. Dobra, te garnki trzeba rozwalić, bo to jest trap. Taki paskudny. On się dopiero aktywuje, jak weźmiemy ten skarb. No i bardzo ładnie. Talizman kamiennej szkoły. I to jest jeden chyba z talizmanów, który... Aha, i już mam duży ciężar, dobra. Zwiększa moc czarów. To jest bardzo pożądane. Ale sobie, o kurde, mamy teraz naprawdę mało życia. No dobra, no damy sobie jakoś radę. Jakby nie było, moc czarów bardzo okej. Nie działa to na umiejętność z mojej katany, ale bardzo okej. Dobra, to myślę, że możemy iść spokojnie tutaj. Ja coś czuję, że to starcie nie będzie jakieś mega proste. Mamy jednego Estusa, dwie butelki szkarłatnych łez na punkty życia. Ciężko. Dobra. Od razu na sam start Meduza. O Boże! Dobra, ale to wzmocnienie i ten lis jeszcze biega jak oszalały. No i jak go trafimy, to naprawdę mu zabieramy sporo, ale on też mi zabiera sporo. I w tym momencie ginę? Jeszcze nie. Musimy się, kurde, postarać. No, czy to się uda?
<gasps> Ale mi wydupił z komety. No, to jest takie starcie, wręcz bym powiedział na styk. Nie mamy już nic. No nic nie mamy. Możemy tylko liczyć, że... Ale się na niego nadziałem. Tyle! Tyle mu zostało! Tyle! No nic no. Musimy się pogodzić z porażką. O, świetnie, udało się jeszcze. Musimy się pogodzić z porażką, bo nic z tym nie zrobimy. Dobra, a tutaj sobie spróbujemy przebiec. Teraz będziemy o wiele mocniej. Kurde, dobra, chciałem sprawdzić tą kometę, ale nie ma to teraz najmniejszego sensu. No, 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 nie trafiajcie mnie. No kurde! W piętę! W piętę mnie trafił. Ja pierdzielę. Serio? Czemu się na mnie zagrował? Straciłem właśnie chyba jakieś 5000 dusz. No kurde, znowu! Ileż można? To przecież jest nienormalne. Dobra, na niego. I teraz pewnie to się uda, jak znam życie. Dobra, odbiję. No, w dobrym momencie. No nawet na niego nie patrzyłem, co się tam dzieje.
Dobra. Ten lis jest popieprzony. Jeden z gorszych przeciwników. Co, on się właśnie zgliszował? Nie. Tak, nie. Nie wiem. No, kurde. Serio? On zmienia tak cele. Te AI jest takie posrane. No. No i serio? Nie trafiamy go? Jest, udało się. Nasza nagroda to kamień pamięci i 14 tysięcy run. I miejsce łaski. Oh. No nie ukrywam, jestem trochę zirytowany, bo straciliśmy trochę sporo run. 17 tysięcy jest potrzebne, ekwipunek. No nie, nie starczy nam, za cholerę. Za cholerę, ale sprawdźmy sobie ten czar. Kometa. Zapamiętaj zaklęcie i nie możemy go używać, bo to zaklęcie potrzebuje 52 inteligencji. No, to sobie wyobraźcie, jakie to zadaje obrażenia, jak to jest 52 punkty. Dużo. Dobra, ja myślę, że tam na razie nie będę szedł. To już tamtą miejscówkę zostawimy sobie na następny odcinek. Myślę, że ze dwa odcinki tam zejdą. No zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. No troszeczkę... O, ale ja wyglądam paskudnie. <laughs> Jakbym chciał... Wyglądam, jakbym chciał teraz wyssać wam duszę. No, myślę, że następne filmy poświęcimy... Tak, myślę, że będą te dwa odcinki, bo to jednak jest troszeczkę wymagająca miejscówka. Ale zobaczymy, czas pokaże. Moje umiejętności też pokażą, co tu więcej mówić. W takim wypadku ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie kanału. Jeżeli chcecie być z filmami na bieżąco, naciśnijcie dzwoneczek. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.